Doktor Artur Bartoszewicz, ekonomista, Szkoła Główna Handlowa. Dzień dobry panu, panie doktorze.
Dzień dobry, dzień dobry, drodzy Państwo.
Najlepsze momenty z wywiadu z doktorem Arturem Bartoszewiczem prowadzonym przez Adriana Klarenbacha.
Państwo był właśnie kulinarny program. Okazało się, że będzie pasztet.
Tak, pasztet jakiś, tak.
Tak.
Osiągnęliśmy dno dna, właściwie dno ten...
To tak górniczy bardziej w tym momencie. Znaczy wiele kompetencji marszałka się po prostu ujawnia. Ja podziwiam tego człowieka, bo naprawdę potrafi...
No to górniczo-hutnicze to przy okazji Rafako, to już stan upadłości całkowicie przez sąd ogłoszony, jest generalnie klawo jak cholera, jak mówił gang Olsena.
No i bardzo dobrze, dlatego że pracują, to są wyniki. I można, no wyniki, sukcesy same.
Jakie wyniki? No to ale wie pan, to pan mnie w takim razie nie, <laughs> nie prowokuje, żebym powiedział, to niech przestaną pracować.
No ale ja bym chciał właśnie, panie redaktorze, dokładnie sprowokować do tego i chciałbyśmy wszyscy obywateli po- powiedzieli dokładnie to, drodzy państwo. Wystarczy, oni już się tak zarobili, że jak oni dalej będą pracować, to już nie tylko upieką nam ten pasztet, ani pokopią te doły i wszystko, co inne planują, tylko sparaliżują nas totalnie. Więc ja uważam, że to jest czas, żeby dokładnie im to powiedzieć.
No dobra, święta takie pasztetowo-jajeczne to są święta Wielkiej Nocy, a nie Bożego Narodzenia.
Wystarczy.
Ja pamiętam jako żywo dwa tysiące szesnasty rok, jak pasztetem się w Sejmie dzielili podczas puczu puczu.
No i dokładnie, drodzy państwo, no ale marszałek nad wszystkim panuje. Naprawdę nie widzicie tego?
No, niczym gospodarz domu. Nad wszystkim czuwa gospodarz domu, nie da on krzywdy zrobić nikomu.
On, gospodarz domu, wychodzi, ale on nie tylko panuje nad sytuacją obecną, on zapowiada pewne rzeczy. Proszę państwa, zobaczcie, on powiedział, będzie nawet trzech prezydentów.
Jak trzech.
No przecież tak powiedział. Powiedział, że będzie ich wielu. Znaczy, mnoży nam wartości, bo do tej pory jeden prezydent był dla Polaków, a teraz będzie trzech.
Proszę państwa, jeżeli prezydent urzędujący, kończy mu się kadencja, nie złoży sam urzędu, nie opróżni tego urzędu, nie umrze, ani nie stanie się nic innego, to on jest prezydentem do chwili złożenia ślubowania przez nowego prezydenta.
Super, ale...
Sprawa w konstytucji jest prosta.
No dobrze, ale wy, wyłoniony zostanie pewny, zapewne w wyborach jakiś prezydent, ale okaże się na przykład, że Sąd Najwyższy nie potwierdzi tego, bo przecież nie ma sądu.
Tak.
Cała omówiona sytuacja dotyczy tych słów Szymona Hołowni.
Jesteśmy w sytuacji, w której będziemy może mieli dwóch prezydentów albo trzech prezydentów, a jeżeli ktoś wygra dziesięcioma czy dwudziestoma tysiącami głosów, to znajdzie się ktoś, zapewniam, za naszą wschodnią granicą, kto będzie próbował zrobić tutaj z tego sytuację dramatyczną.
Więc no przecież nie ma sądu.
Jak nie ma sądu, jak jest sąd?
To, no przecież nie ma sądu.
Jest sąd.
Marszałek, to proszę słuchać marszałka. Panie rektorze, proszę nie wymyślać.
Nie, ale, ale ja chcę być poważnym człowiekiem.
Ale ja też jestem bardzo poważny i słucham marszałka, drugiej głowy w państwie. I on powiedział również, że on jest gotowy, że w razie czego to on wchodzi. Więc mamy trzech.
Nie, marszałek Hołownia nie będzie pełnił obowiązków prezydenta, bo będzie to nielegalne i niezgodne z konstytucją.
Ale będzie. Ale jaka... Ale to pana interpretacja konstytucji, panie redaktorze, naprawdę. Ja nie wiem, zapędzamy się, wszyscy chcemy interpretować. Główny interpretator powiedział, tak?
Ale on jest na miły Bóg tylko maturzystą.
Ale on jest wicemar-, on jest marszałkiem, drugą osobą w państwie. Ustalaliśmy w ostatnim, panie redaktorze, bo na ostatnim spotkaniu, gdzie ja siedziałem w tym miejscu, a pan siedział tu, zamienił pan wszystko i się panu pomieszało, tak?
A, czyli ja dzisiaj za Bartoszewicza robię, tak?
Nie, to nie o to chodzi, po prostu przestawiono stoły i pan redaktor nie wie, o czym mówi.
A. <laughs>
Panie redaktorze, zejdźmy na ziemię. Wielki interpretator zinterpretował i my to jako naród powinniśmy przyjąć.
Tak. Tak. No dobra, jeżeli naród nie jest głupi, to co?
Jeżeli naród nie jest głupi, to ja mogę dać prezent narodowi.
No to śmiało.
To proszę bardzo, panie redaktorze, pan pierwszy, proszę. Bo żeby nie było, drodzy państwo. Ja, redaktor mi też różne prezenty daje, ja ze swojej strony. Siódemka Bartoszewicza.
No zaraz, zaraz, siódemka Bart... Wie, <laughs> panie...
A, właśnie, panie redaktorze.
Kto to pisał?
Ja sam.
Panie doktorze, no wstyd jak czapka.
No ja umiem pisać. No dlaczego?
No po doktor nie stawia się kropki.
A doktora Bartoszewicza odmiana.
A, dobra.
Aha, mamy go! Drodzy państwo, chciał, drodzy państwo, podważyć doktora Bartoszewicza, bo doktora się pisze w tym momencie kropkę stop upartyjnieniu państwa. I dokładnie o tym porozmawiajmy, drodzy państwo, bo sami widzicie.
Ale zaraz, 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 panie doktorze, to żebyśmy sobie pewne rzeczy wyjaśnili, ponieważ to jest tak, siódemka doktora Artura Bartoszewicza, to czy znaczy, że pan ma aspiracje też, panu się marzy kandydowanie?
Ale nie, panie doktorze.
Rozpatrywania tej konkretnej sprawy.
Jeżeli jest wielki interpretator i może interpretować, to ja w odpowiedzi na to, jako obywatel, Artur Bartoszewicz, zgłaszam swój postulat.
Mhm.
Siedem postulatów, które w moim przekonaniu, po tym wszystkim, co zrobimy, drodzy państwo, rozwiążą problem i interpretator nie będzie miał przestrzeni do interpretacji. Ja bym chciał, drodzy państwo, żeby była nowa konstytucja z zasadami demokracji bezpośredniej. Chciałbym, żeby było weto obywatelskie, chciałbym, żeby były wiążące referenda. Chciałbym, żeby władza wróciła do tych, którzy tą władzę powinni mieć, czyli my obywatele, do ludzi.
Czyli do ludzi, ponieważ, proszę państwa, zgodnie z konstytucyjnym zapisem, ja nie wiem, ja się tak kolibię, kolibię z tym i pewnie będę z tą konstytucją chodził pod pachą i będę ją w studiu trzymał każdego dnia. Władza zwierzchnia należy do narodu.
Należy do narodu.
O!
Drodzy państwo, my jesteśmy narodem, więc ja mówię, zróbmy nową konstytucję, gdzie rzeczywiście te weto obywatelskie będzie, wiążące referendum.
Tak.
Jeszcze jedną rzecz. Drugi punkt Bartoszewicza, zrównanie podpisu tradycyjnego z profilem zaufanym. Chodzi o to, żebyśmy nie musieli zbierać na karteczkach podpisów pod tym wszystkim, co chcemy. Skoro mamy, drodzy państwo, dwudziesty pierwszy wiek, to przecież przez mObywatela, tak promowanego teraz przez władzę, możemy zebrać podpisy pod wszystkim, co sobie nam się zachce, pod wszelkimi...
Mhm.
Re...
mObywatel nie jest modny, ponieważ tam palce ma, maczał Cieszyński, Andruszkiewicz.
Ale obecny minister, proszę zobaczyć, pan redaktor nie ogląda mediów.
Nie.
No właśnie, a w mediach jest promocja mObywatela, więc obecna władza uznała to jednak, pomimo maczania palca przez Cieszyńskiego, tego brudnego palca, ona zmyła ten palec i już nowy minister cyfryzacji mówi, że jest okej. Więc uznajmy, że jest okej.
Dobra.
Trzecie, zlimitujmy Radę Ministrów. Ich jest tyle, bo każdy z nich musi dostać tam ponad stu trzydziestu czy czterdziestu. Każdy z nich ma samochód, sekretarkę, jeździ na bombach po Warszawie. Więc ja mówię trzydziestu trzech.
Piękna liczba, trzydzieści trzy. Prawda? Ładna.
Mhm.
Premier, osiem resortów, każdy minister może mieć tylko trzech zastępców.
Nie, <clears throat> odpada.
Nie, bardzo dobry pomysł.
Odpada. Proszę państwa, bardzo zły i głupi pomysł.
Głupi pomysł, słucham, panie rektorze.
Głupi, głupi pomysł, proszę państwa, uzasadnienie jest proste. Każdy koalicjant musi coś mieć, no jak pan sobie to wyobraża?
Ale ja uważam, że trzydzieści trzy też jest podzielne. Przez trzy.
Ta, wychodzi jedenaście.
No dokładnie.
<laughs>
jedenaście miejsc wewnątrz, ale panie rektorze, podzielić wszystko można, jak się chce. Ja bym zlikwidował wszystkie dzisiaj ministerstwa, wszystkie. Z jednym ruchem, z jednym dniem. Zostaje premier, minister spraw zagranicznych, minister obrony narodowej, minister skarbu, który łączy kompetencje ministra finansów, ministra aktywów, minister, fina-, minister jakości życia, bo wreszcie o jakość życia Polaków trzeba zadbać.
Minister spraw zagranicznych. O, minister jakości życia, dobre.
Jakość życia, piękne. Minister edukacji, kultury i dziedzictwa narodowego, bo naród trzeba wzmocnić, i minister ekonomii, bo przestańmy się wygłupiać. Oddzielnie rolnicy, oddzielnie cyfryzacja, oddzielnie, oddzielnie minister technologii.
Z kumplem wczoraj rozmawiałem, to pan tam ujmie jeszcze, jemu się marzy bycie komendantem w obozie, do którego trafią wszyscy ci, którzy tak ładnie łamią prawo.
To, panie rektorze, następna siódemka. Kolejny, czwarty punkt, ograniczenie wynagrodzeń Rady Ministrów. Drodzy państwo, nic tak nie, nic tak nie prostuje jak kasa. A wiecie państwo, jak ich zmotywować, żeby zaczęli coś wreszcie robić? Uzależnić ich wynagrodzenie od minimalnej, minimalnej emerytury. Czyli wielokrotność minimalnej emerytury to jest pensja premiera. Jeżeli najbiedniejszym ludziom w Polsce jest źle, to jemu też ma być źle. Ale nagradzałbym ich, drodzy państwo, za to, że jest nadwyżka budżetowa i jest wzrost P K B. Wtedy procent przekłada się na wielokrot-, dwukrotność tej wartości, przekłada się na wynagrodzenie.
To wtedy trzeba by było robić i myśleć, a polityka ma to do siebie, że ona tak troszeczkę...
Nie, panie redaktorze, ale idźmy dalej, bo ja bym ich ukarał za deficyt i za y, y, spadek P K B.
A. Tak, i proszę państwa, i to wszystko y, człowiek światły i taki niby realista wymyślił i oni by mieli dzisiaj zagłosować sami <laughs> przeciwko sobie.
Nie, ale nie, nie, poczekajcie, drodzy państwo. Idziemy dalej, żeby nie było. Likwidacja finansowania partii politycznych. Dzisiaj jest tak, drodzy państwo, że oni raz na cztery lata oszukują nas, a potem przez cztery lata ciągną. Słyszeliście, co rząd powiedział obecny? Dopiero rok, a my tyle zrobiliśmy, jeszcze trzy lata przed nami. I ja mówię inaczej. jeden procent P I T u pan co roku decyduje, na które partie polityczne pan przepisze. Pół procent C I T u, jeżeli pan jest przedsiębiorcą, pan decyduje. Pan może wybrać jedną, dwie do trzech partii, czyli pan może stworzyć koalicję.
Dobra, panie, panie doktorze, ponieważ... Y, no dobra, no to jak się to pan tę siódme jeszcze wymieni.
Ale kończymy ostatnim, bo jak siedem, panie rektorze, siedem. Wprowadzenie odpowiedzialności majątkowej, drodzy państwo. Niech oni, politycy kierownictwa administracji rządowej, samorządowej, za ich decyzje niech odpowiadają. I ostatni punkt, drodzy państwo, żeby nie było. Jak prezent pełny dla pana redaktora i dla obywateli Rzeczypospolitej, to pełny. Siódemka, siódmy punkt. Zakaz pracy.
Zakaz pracy wszystkim członkom partii politycznej i całych ich rodzin w spółkach Skarbu Państwa. Ale żeby było lepiej, nie tylko w momencie wprowadzenia tego rozwiązania, tylko trzy lata do tyłu, czyli żaden członek partii, który w ostatnich trzech latach był członkiem partii, nie może i jego rodzina pracować w spółkach Skarbu Państwa. Zobaczcie Państwo, jakie to jest proste. I to jest mój prezent dla obywateli Rzeczpospolitej, jako obywatela Rzeczpospolitej na nowy rok.
Dobra, panie, panie doktorze, z całym szacunkiem, ponieważ ja jestem już stary miś i, i pan, nie wiem, czy pan naiwnie myśli, że starego misia pan na sztuczny miód weźmie, to ja panu powiem tak, ja mam niekłamane odczucie, wrażenie wręcz graniczące z pewnością, że ten prezent, który pan mi próbuje dać, czy obdarować mnie nim, to jest nic innego jak manifest polityczny i pan za chwileczkę wystartuje w wyborach prezydenckich.
To jest manifest polityczny każdego obywatela Rzeczpospolitej.
Nie, nie, ale, nie, ale wie pan, ale to manifest manifestem. Tak już pan akces dzisiaj zgłasza, czy nie?
Ja nie składam akcesu, panie redaktorze. Aby akces złożyć, trzeba mieć zainteresowanie. Czy politycy, czy polscy obywatele dzisiaj są zainteresowani tym?
No to co pan próbuje dzisiaj sądować tutaj w studiu, czy na przykład komuś by się to podobało?
Z pewnością ja uważam, że jak każdy prezent trzeba rozpakować i zobaczyć, czy cię.
No dobra, to dzisiaj tym, proszę państwa, z całą pewnością społeczeństwo żyć nie będzie. Społeczeństwo dziś będzie żyło konferencją pana Korneluka, nielegalnego prokuratora krajowego i tego Adama Bodnara, byłego rzecznika praw obywatelskich.
Panie redaktorze, a może jednak okaże się, że społeczeństwo w dłuższej perspektywie rozpakuje prezent i w święta zobaczy, że siódemka Bartoszewicza jest ważniejsza niż to wszystko, co jest bieżączką.
Nie, nie okaże się. Dłuższa perspektywa, co znaczy dłuższa? Nie. Otóż widzi pan, yy, panie doktorze, realia są takie, że na święta Polakom zamiast taniego masła albo tanich produktów, zamiast wzrostu inflacji miało być podarowane spektakularne zatrzymanie i zamknięcie Romanowskiego. Tym mieliśmy żyć. Dziwnym trafem, jak to mówi dzisiaj Wroński, rzecznik M S Z-u, strona polska została zaskoczona.
No bo jest zaskoczona, bo nie była gotowa.
Ale czym jest zaskoczona?
No nie ma, panie redaktorze, no państwo jest zajęte destrukcją, znaczy władza jest zajęta destrukcją instytucji państwa. No to jak ktoś jest zajęty destrukcją i rozliczaniem, to w takiej sytuacji, kiedy skupia się na rzeczach nieistotnych, to może być zaskoczony. I ja się nie dziwię, że jest zaskoczony, no bo, no bo oni w swoich planach nie mieli czegoś takiego. Panie redaktorze, czy oni wśród stu konkretów mieli taką sytuację, o której dzisiaj mówimy?
Że ktoś ich zaskoczył? Nie.
Dokładnie. No to, no właśnie, panie redaktorze, więc nie, nie dziwmy się, że są zaskoczeni, skoro wypisali sto punktów i ich nie dowieźli, wśród nich nie było tej sytuacji i mają prawo być zaskoczeni.
To oni mieli zaskakiwać.
Panie rektorze, nie.
No dobra, to idźmy krok dalej. Rzeczywiście Jacek Soska na to zwrócił uwagę i słusznie, że lada chwila będziemy przyjmowali prezydencję w Unii Europejskiej właśnie od Węgrów. Dzisiaj z ust pana Wrońskiego słyszymy, że ambasador Polski z Węgier został na konsultacje wezwany do kraju i że generalnie będzie obniżanie relacji dyplomatycznych.
No i co ma to za znaczenie? Panie rektorze,
No to, a jak my tę dyplomację, znaczy przewodnictwo, prezydencję będziemy przyjmować?
panie, panie rektorze, proszę mi powiedzieć, a jakie jest znaczenie w ogóle prezydencji? Bo ja państwu wytłumaczę, co to jest prezydencja, drodzy państwo. Jest Rada Unii Europejskiej, Rada składająca się z tych, prawda, premierów, szefów rządów. I jest Komisja Europejska, jest Parlament Europejski. I oni między sobą się komunikują. Komisja Europejska komunikuje się z tymi dwoma ciałami. I co robi państwo, które pełni prezydencję? Staje jak ten policjant na skrzyżowaniu i kieruje ruchem. Nic nie proponuje skutecznie, może tylko i wyłącznie coś o czymś powiedzieć, co i tak Komisja Europejska musiałaby przedłożyć i ostatecznie może tylko i wyłącznie coś opóźnić o pół roku. Panie redaktorze, mamy do czynienia z picem fotomontażem. Państwa narodowe nie mają żadnego wpływu na to, co się dzieje w Unii Europejskiej, bo w Unii Europejskiej decyzję podejmuje Komisja Europejska, czyli niedemokratyczne, dziwnie, dziwne ciało, które zawłaszcza wszelką władzę, które w państwach narodowych powinien mieć kto?
Naród.
Naród, obywatel. Tylko obywateli ma się w poważaniu. Dlatego też, drodzy państwo, mój prezent, ja bym chciał, żeby naród i obywatele odzyskali władzę przynajmniej w państwie narodowym, czyli w Rzeczpospolitej.
W, głębokie, w, głęb, w głębokim bym dodał. Proszę, proszę Państwa, no to mamy jeszcze taki jeden wątek, bo to tak ta nasza prezydencja, obniżenie relacji z Węgrami, dziwnym trafem z Berlinem też nam nie idzie, w Unii Europejskiej też nam nie idzie tak, jak było nam to obiecywane czy deklarowane. No i podczas tej prezydencji naszej w Unii Europejskiej półrocznej tak się dziwnie trafia, że dwudziestego stycznia będzie zaprzysiężenie Donalda Trumpa na prezydenta Stanów Zjednoczonych.
Mhm. A jeszcze jedna rzecz bardzo ważna, drodzy państwo, przed dwudziestego stycznia.
Tak.
osiemnastego stycznia są moje urodziny.
<laughs> To niezwykle ważne. No to jest...
Nie, no bardzo ważne, panie rektorze. One są tak ważne.
Wie pan, ale to, ma, to mnie pan naprawdę prowokuje, no.
Nie, panie rektorze, nie, ja pana prowokuję, bo ja dokładnie, drodzy państwo, mówię, tak samo są ważne urodziny Bartoszewicza, jak, jak i zaprzysiężenie Trumpa. Bo my zbudowaliśmy w naszej głowie, że to ma jakiekolwiek znaczenie. Nie ma żadnego znaczenia. Polska z punktu widzenia Stanów Zjednoczonych jest nieistotnym krajem. To, że my się pompujemy, panie redaktorze, to, że nam się wydaje, my siebie prezentujemy jako wielkiego przyjaciela, panie redaktorze, zejdźmy na ziemię. Stany Zjednoczone mają swoje interesy i te interesy przy użyciu państwa takim, jakim jest Rzeczpospolita, realizują. To, że u nas się politycy podniecają z wielką, nie chcę użyć takiego słowa, ale jest takie słowo piękne, z czym chodzą, to jest irracjonalne. Jeszcze raz, zaprzysiężenie prezydenta z punktu widzenia to, co się dzieje, jest dokładnie tak samo ważne jak urodziny Bartoszewicza.
No dobra, z całym szacunkiem dla Bartoszewicza i z całym y, szacunkiem dla Donalda Trumpa. Wie pan, ja miałem coś innego na myśli, a mianowicie chodziło mi o to, że dziwnym trafem naszego premiera, który y, miał być królem Europy, chociaż jak sam twierdzi, to jest zarzut przez...
Że nie został zaproszony?
Ale to nie, nie chodzi już nawet o to, że on nie został zaproszony do Stanów Zjednoczonych. Jego już nawet do Berlina nie zapraszono.
Ale ja się nie dziwię.
A dzisiaj jeszcze po tym wszystkim do Budapesztu to on z całą pewnością też nie pojedzie.
No dobrze, ale to tylko wpisuje się w to, o czym mówię. Polacy potrafimy pompować, Platforma pompuje pojęcie króla Europy i pompowała.
Teraz druga strona pompuje pojęcie ważności Polski w oczach Stanów Zjednoczonych. Ja mówię, panie rektorze, zejdźmy na ziemię. On, z niego jest taki król, jak ze mnie król. Tak samo i tu. Ten przyjaciel Stanów, ze Stany Zjednoczone to jest zwykły interesariusz. I tak samo my jesteśmy interesariuszem. Jeżeli mądrze myślimy, to potrafilibyśmy nie zajmować żadnego, żadnej pozycji w systemie geopolitycznym, tylko umieć wykorzystać to, co się dzieje na świecie w interesie Rzeczpospolitej.
Dobra, prokurator,
A my się pompujemy, się podniecamy i uważamy, że coś ważnego w tym zakresie będzie się działo.
prokurator generalny robi dzisiaj zarzut z tego, że Polska i Węgry tworzyły koalicję przeciwko demokracji liberalnej.
No i jakie to ma znaczenie, panie redaktorze?
Żadnego?
No żadnego. Znaczy, mówimy o generalnym w Polsce?
Tak.
No sobie pogadał. Panie redaktorze, te jego słowa za tydzień w ogóle nie będą miały żadnego, nawet w przestrzeni medialnej nie zostaną. Panie redaktorze, wypowiadanych słów i chwilowych emocji jest w Polsce bardzo dużo. Tylko one naprawdę nie mają żadnego znaczenia. Zaczęliśmy od ważnej rzeczy. Naród powinien mieć władzę i to jest ważne. Ważne jest to, żebyśmy wiedzieli, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku odbywa się jedna ważna sprawa. To jest wybór głowy państwa.
Nie, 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 to ja bym aż tak daleko nie szedł, bo to, proszę państwa, wszystkie znaki na niebie i na ziemi wskazują na to, że ta pełzająca, a właściwie pełzający zamach stanu i pełzająca demokracja walcząca czy warcząca, jak mówią co niektórzy, nie dopuści do y, tych wyborów.
To jest ważne. Ale to właśnie o to chodzi. To znaczy my jako obywatele, dlatego tak rozmawiamy, musimy zapewnić, żeby te wybory były i żeby one były wyborami skutecznymi głowy państwa. Bo nam na razie próbuje się robić zabawę w udowodnienie, że prezydent nie ma znaczenia, kancelaria nie ma znaczenia, nic nie ma znaczenia, to sobie partie polityczne coś zrobią. Kolejny raz idzie to w kierunku uznania interesu partii politycznej. A gdzie jest naród w tym? Gdzie jesteśmy my jako obywatele?
Naród jest, proszę państwa, przy radioodbiornikach i telewizorach.
Jeżeli chcesz więcej takich treści, zachęcam do zasubskrybowania kanału, skomentowania i zostawienia łapki w górę.